Witam serdecznie przy naszej aukcji pięćdziesiątej Niemczyk. Wyjątkowa aukcja, wyjątkowe numizmaty, to wszystko trzynastego września w hotelu Raffles Europejski oraz na aukcja monet kropka p l. Na tej aukcji chcieliśmy pokazać wyjątkowe egzemplarze i udało nam się zgromadzić osiemset jeden wyjątkowych walorów numizmatycznych z całego świata, między innymi właśnie medale Polski Królewskiej, a dokładnie tutaj w moich rękach leży srebrny medal zaślubinowy Władysława czwartego z Ludwiką Gonzagą z tysiąc sześćset czterdziestego szóstego roku z znakiem własnościowym Pilawy, czyli oznaczeniem, że kiedyś ten medal znajdował się w kolekcji hrabiego Potockiego, skąd trafił na rynek, aby właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku trafić do nas na aukcję. Na awersie widzimy siedzącą na tronach naprzeciwko siebie parę królewską ze złączonymi dłońmi na tle królewskiego łoża. Król w koronie z berłem w dłoni, w stroju cudzoziemskim z orderem Złotego Runa, a u jego stóp porzucona zbroja i szpada. Tutaj nawiązanie, aby był koniec wojny. Królowa w małej koronie z jabłkiem królewskim w dłoni i wydekoltowanej sukni z naszyjniku z pereł. Medal wyjątkowej jakości, zwróćcie uwagę tutaj na relief, to wszystko po prostu prezentuje się znakomicie. Jeżeli chodzi o patynę, to ona tylko podkreśla jakość tych detali wszystkich, jak pięknie. O, to staram, postaram się pokazać Wam, zobaczcie na ten dekoracje wszelkie na, na tym medalu, to jest po prostu cudo. Jeden z najwybitniejszych medali, który oczywiście lepiej wygląda w złocie, natomiast w srebrze oznacza się wyjątkową, piękną właśnie tutaj detalami również. Stan zachowania naprawdę robi wrażenie. Na rewersie to dwa lwy z tarczą miejską chronione przez orła na tle tarczy słonecznej u góry zapisane po hebrajsku imię Boga Jahwe. W otoku napis, czyli Władysław czwarty, król, król Polski i Szwecji, Ludwika Maria, losy pochodzą z niebios, sprawa ludzi są śluby małżeńskie, Jahwe, ty wspieraj sprawy nabożne, sprzyjaj świętnym ślubom, niech one będą dla nowych małżonków szczęśliwe i pod skrzydłami niechaj kwitnie pokój, królestwo, lud i Gdańsk. I data pod spodem. Medal wybity z tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku z okazji właśnie ślubu Władysława czwartego, króla Polski oraz Ludwiki Marii Gonzagi, późniejszej żony również młodszego brata Władysława czwartego, czyli Jana Kazimierza. Jest, oczywiście medal stanowi wyjątkowe świadectwo barokowego kunsztu medalierskiego. Autorem dzieła jest nikt inny jak Jan Höhn starszy. Tutaj małe literki I H pod Gonzagą to podpis jednego z najwybitniejszych medalierów tamtych czasów.
Sam medal powstał na zlecenie Rady Miasta Gdańsk. Okazały medal pamiątkowy o znakomitej proweniencji, niegdyś część słynnej kolekcji Potockich. Zachowany w pięknym stanie zachowania, to jedna z ozdób naszej kategorii, jeżeli chodzi o medale Polski Królewskiej. Efektowna kompozycja awersu naprawdę jest wyjątkowa, jeżeli chodzi o przedstawienie pary królewskiej, medale, gdzie zaślubinowe, jeżeli chodzi o królewskie, tutaj zaślubiny są medalami bardzo rzadkimi. Jeżeli chodzi o medale w złocie, to zachowało się nie więcej niż dwa trzy egzemplarze, natomiast w srebrze pojawiają się, natomiast w tak pięknym stanie zachowania jest to medal wyjątkowej rzadkości i na pewno będzie wspaniałym ozdobą każdej kolekcji, więc ja serdecznie zapraszam trzynastego września do hotelu Raffles Europejski na, albo na aukcja monet kropka p l. Tam już pełny katalog, osiemset jeden pozycji z całego świata. Więc serdecznie zapraszam do licytacji i do zobaczenia.